Kochani, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Jutro, już jutro, kochani, będzie finał Tańca z Gwiazdami, gdzie wystąpią oczywiście trzy pary, Bagi oraz Magda, będzie Maurycy i Sara oraz Wiktoria i Kamil. Kto zgarnie kryształową kulę? Tego absolutnie jeszcze nie wiemy, ale myślę, że może być ciekawie. Jakie tańce zatańczą? Już Wam mówię, bo po playliście, którą opublikował Polsat, mogę Wam powiedzieć cztery tańce, które myślę, że mogą powtórzyć w tym odcinku. Uwaga, będzie to tango Maurycego i Sary do piosenki Melodia Ta. Będzie to czacza Maurycego i Sary do piosenki Moves Like Jagger. Będzie to jive Bagiego i Magdy do piosenki Treat You Better. Oraz będzie to walc, jeśli dobrze kojarzę, yy, walc do piosenki Nie proszę o więcej Edyty Górniak, do której, który tańczył Wiktoria i Kamil. Tańczyli to Wiktoria i Kamil i to mi się wydaje będą cztery utwory, które ja rozszyfrowałam po piosenkach. Będą jeszcze dwa, mi się wydaje, powtórzone Bagiego i Magdy i Wiktorii i Kamila, ale po piosenkach nie byłam w stanie rozszyfrować jakie, więc dowiemy się tego w niedzielę. W każdym razie napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Będą też oczywiście goście specjalni. Będzie Justyna Steczkowska i Stefano Terracino w takim pokazie. No i będzie gość muzyczny, gość specjalny Calum Scott, także będzie muzycznie, tanecznie, wzruszająco, pięknie i emocjonująco, bo to będzie finał Tańca z Gwiazdami. No i napiszcie w komentarzu, czy będziecie oglądać, a my słyszymy się już niedługo.